Nie wiesz, na co pójść na studia i zobaczyłeś, zobaczyłaś taki kierunek sinologia? Zastanawiasz się, czy zaaplikować, ale nie wiesz, czy to kierunek dla Ciebie? Czy warto się tak męczyć i kreślić te znaki, uczyć się tych tonów? Jak wyglądają studia na sinologii, czego się tam uczysz i czego możesz się spodziewać od tego kierunku? I najważniejsze, czy po sinologii można znaleźć dobrą pracę i porządnie zarabiać? Na te rzeczy, na te pytania odpowiem w dzisiejszym filmie i powiem Ci, jakie były moje doświadczenia ze studiowaniem sinologii. Może ten film, ten materiał ułatwi Ci decyzję na temat tego, czy to jest po prostu coś dla Ciebie. Jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, jestem Basia, znana tutaj jako Basia 老师. Jestem magistrem sinologii i nowych mediów i komunikacji. Studiowałam na Uniwersytecie Jagiellońskim i w Chinach na Shanghai Jiaotong Daxue. Jestem założycielką LANGLANG.pl, czyli naszej społeczności, w której uczymy się chińskiego efektywnie i przyjemnie. Nie zwlekajmy, zaczynajmy, gadajmy o sinologii. Przede wszystkim chciałabym zacząć od tego, że jeśli chcesz się nauczyć chińskiego, to sinologia niekoniecznie jest dla Ciebie. Już powiem dlaczego. Sinologia to filologia. Ma zatem bardzo dużo przedmiotów stricte filologicznych, czyli oprócz samego języka chińskiego, którego bezsprzecznie jest naprawdę, naprawdę dużo, będziesz się uczyć także językoznawstwa, gramatyki, tłumaczeń, klasycznego języka chińskiego. Na Uniwersytecie Jagiellońskim będziesz się również uczyć łaciny, więc zwróć uwagę na to, że jeśli chcesz uczyć się tylko samego języka, no to te przedmioty mogą Ci się wydać tak zwanymi zapychaczami, mogą Cię denerwować, mogą Cię przytłoczyć po prostu. Możesz nie dać sobie rady, znaczy nawet jeśli sobie dasz radę, to możesz po prostu czuć się nieszczęśliwa, nieszczęśliwy, że nie możesz skupić się tylko na języku, a wymagana jest od Ciebie również innego rodzaju wiedza. Natomiast jako filolog mogę stwierdzić, że są to przedmioty potrzebne, szczególnie jeśli chce się być nauczycielem albo wiąże się przyszłość z pracą akademicką, czy myśli się o doktoracie w przyszłości, no to te przedmioty dają Ci taki ogląd, taki całokształt znajomości języka chińskiego i to wyróżnia sinologów od ludzi, którzy po prostu nauczyli się chińskiego na kursach, czy mieszkając w Chinach, czy na Tajwanie. Dlatego jestem sinologiem, że dobrze znam właśnie zasady chińskiej gramatyki. Jak patrzę na tekst klasyczny, no to nie jestem przerażona, tylko wiem mniej więcej, z czym to się je i potrafię sobie go odczytać. Także to właśnie wyróżnia sinologa od osoby, która uczyła się chińskiego po prostu gdzieś na kursach. Więc jeśli Twoim celem jest po prostu znajomość języka chińskiego, na przykład komunikatywna, no to sinologia może być po prostu dla Ciebie no, za dużo, to może być za dużo, tak? Może przytłoczyć, no bo nie oszukujmy się, sinologia, japonistyka, koreanistyka to nie są studia takie hobbystyczne, tak? To nie jest coś łatwego. Sinologia to są szalenie trudne studia.
Nie mówię tego, żebyś teraz kliknął i wyłączył ten filmik, czy wyłączyła ten filmik, tylko mówię Ci szczerze. Uczysz się tam chińskiego od zera, ale tempo jest naprawdę zawrotne. Na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie ja studiowałam, robisz równocześnie dwa podręczniki. Uczysz się języka chińskiego, który obowiązuje w Chinach i na Tajwanie, czyli poznajesz dwa systemy pisma równocześnie. Uczysz się różnego rodzaju właśnie słownictwa, a oprócz tego masz jeszcze dodatkowe przedmioty typu takie jak historia, kultura. Te akurat są bardzo przyjemne, ale są również mniej przyjemne, właśnie na przykład ta łacina czy różnego rodzaju gramatyka czy językoznawstwo. Więc zwróć uwagę na to, że jeśli właśnie chcesz tylko znać język chiński, a nie chcesz tej całej otoczki, no to może niekoniecznie te studia będą dobrym wyborem, bo to jest naprawdę okres, to będzie taki okres w Twoim życiu, gdzie musisz się skupić tylko i wyłącznie na nauce. To nie są tego rodzaju studia, że możesz sobie, za przeproszeniem, bimbać pół roku i na sesji siądziesz i się nauczysz, bo no oczywiście no, są osoby bardzo zdolne, ale ciężko jest nadrobić materiał. Jeśli chodzi o sinologię, trzeba być naprawdę bardzo systematycznym. Wydaje mi się, że o każdą filologię, na każdej filologii tak będzie, ale szczególnie na chińskim, gdzie jest to język zupełnie inny od naszego. Da się go nauczyć, ale na sinologii wymagane jest od Ciebie naprawdę bardzo dużo. Więc jest to kierunek dla osób zdecydowanych, że chcą poznać chiński bardzo porządnie, w bardzo krótkim okresie czasu i znać dokładnie właśnie również te inne filologiczne zasady, czy właśnie uczyć się tych przedmiotów stricte filologicznych. Jeśli chodzi właśnie o sam program studiów, to oprócz tego, że jest bardzo dużo chińskiego i uczy się go naprawdę szybko, więc to jest ogromny plus sinologii, no to też, żeby się go nauczyć, są różnego rodzaju motywatory w postaci bardzo częstych kartkówek ze znaków, gdzie piszesz je ręcznie, bardzo częstych testów z materiału, gdzie również piszesz wszystko ręcznie. No i to jest fajne, no bo właśnie ten język się szybko nabywa, zdobywa się te umiejętności, no ale kończy się często tak, że po prostu człowiek nie ma życia. Przynajmniej tak było <laughs> na Uniwersytecie Jagiellońskim, że my przez pierwsze 2 lata, no nie oszukujmy się, no coś tam imprezowaliśmy, tak? No kto pamięta te imprezy Juwenalia, niech zostawi komentarz. To ciekawe, czy mnie oglądacie tutaj, mój Tomsiue, czyli koledzy z roku. Dobra, coś tam się udało zaimprezować, ale to nie jest tak, że korzystasz z życia studenckiego studiując sinologię. Twoim życiem na sinologii jest chiński i wszystko około chińskie. Więc tutaj też kolejna rzecz, jak się ktoś bardzo lubi uczyć, jak jesteś osobą, która się lubi uczyć, lubi siedzieć w książkach, lubi sobie te znaki gdzieś tam pisać i tłumaczyć i być dokładnym, lubi akademickie rzeczy, no to to jest coś dla Ciebie. Jeśli jesteś osobą, która lubi właśnie życie towarzyskie, no to wiadomo, można to jakoś pogodzić, ale na pewno będzie trzeba pójść na różne kompromisy i choć, tak jak mówię, no da się wszystko zrobić, ale na przykład, nie wiem, kosztem ocen, czy kosztem właśnie nie zdobycia tak dokładnie tej wiedzy, jak można by było, jeśli by się to życie studenckie gdzieś tam puściło w niepamięć, tak jak ja przez jakiś czas. Albo po prostu się nie śpi, bo ja też nie spałam, ale nie polecam tego, sen jest bardzo, bardzo, bardzo ważny też dla nauki i dlatego, żeby właśnie tę wiedzę przyjmować, no ale człowiek się uczy na własnych błędach, ucz się na moich błędach, śpi. Dobrze, no to teraz po tej antyreklamie <laughs> powiem, czy w ogóle warto i jak jest właśnie z pracą po sinologii, jak to wszystko wygląda. Powiem oczywiście tylko z mojej perspektywy i z tego, co ja wiem i jak widzę, co ludzie robią z moich studiów na przykład. Moim zdaniem warto i sinologia jest to tak naprawdę kierunek dla osób, które nie do końca wiedzą, co robić ze swoim życiem. Więc jeśli jesteś osobą, która nie do końca wie, co robić ze swoim życiem, tak jak ja 11 lat temu i jak naprawdę wiele ludzi z mojego roku, bo było niewiele osób, które poszło na sinologię, bo się autentycznie interesowało chińską kulturą czy językiem chińskim. Serio, chyba 80% ludzi z mojego roku zobaczyło, że się ten kierunek otworzył i powiedziało: o, chiński, o, coś fajnego, o, coś innego, wyzwanie, tak? Więc jeśli jesteś osobą, która nie do końca wie, co robić w swoim życiu, ale chce pójść na jakiś język i chce właśnie mieć jakieś wyzwanie i nauczyć się czegoś zupełnie nowego, zdobyć wyjątkową umiejętność na naprawdę fajnym poziomie, bo już po licencjacie z sinologii na UJ można naprawdę dobrze rozmawiać po chińsku, mówić, znać go w piśmie, znać właśnie też móc się wypowiadać, tak? No to sinologia jest dla Ciebie, choć właśnie będzie to okupowane na pewno właśnie wyrzeczeniami na zasadzie muszę się dużo uczyć. I teraz czy warto, czy jest potem fajna praca? Wydaje mi się, że będzie tej pracy coraz więcej. Zważając na obecną sytuację geopolityczną na świecie, Chiny no, bezsprzecznie są bardzo ważnym graczem. Patrząc na to, jak się to rozgrywa ze Stanami Zjednoczonymi, wydaje mi się, że Unia Europejska może coraz bardziej zaczynać się też z Chinami zaprzyjaźniać. Już duże chińskie firmy weszły do Polski i właśnie poszukiwane są osoby, które znają ten chiński. Szczególnie, wydaje mi się, najwięcej pracy z chińskim można znaleźć w Warszawie. Tam też pracuje większość moich znajomych, którzy z językiem chińskim pracują. Natomiast wydaje mi się wciąż, że prócz znajomości chińskiego warto umieć jeszcze coś innego. I tak jest, wydaje mi się, z każdą filologią. Co prawda wiele firm, korporacji inwestuje w jakieś szkolenia dla pracowników, ale warto pamiętać o tym, że no jest to tak naprawdę język, tak? To otwiera nam dużo drzwi, ale też musimy się jakoś branżowo przygotować do rozpoczęcia pracy. Więc warto pomyśleć o tym, że można się rozwinąć również w tym, co nas naprawdę interesuje i gdzieś to połączyć. Ja na przykład osobiście Wykorzystałam moje wykształcenie muzyczne na przykład również w tłumaczeniach, bo miałam przyjemność współpracować z pewnym kompozytorem nad jedną chińską pieśnią. Czyli wzięłam moje jakieś zdolności związane z moim wykształceniem muzycznym, bo kiedyś kończyłam szkołę muzyczną, i połączyłam to ze znajomością chińskiego. Kiedyś też, dajmy na to, lubię dosyć modę i takie rzeczy. Była oferta właśnie pracy dla pewnej projektantki mody w Szanghaju, polskiej projektantki mody, która wystawiała się w Szanghaju na targach i przez to, że interesowałam się modą i potrafiłam na ten temat się wypowiedzieć i po prostu byłam dosyć ciekawym kandydatem, no to zdobyłam tę pracę i współpracowałam z nią przy tłumaczeniach. Także wydaje mi się, że można znaleźć fajną robotę z chińskim, jak się ten chiński dobrze zna. Na przykład wiem, że teraz Allegro też szukało ludzi z chińskim. Coraz więcej właśnie firm, też jakichś małych, zaczyna przez wzgląd na tę inicjatywę One Belt, One Road robić właśnie współpracę z Chinami i szukają możliwości, aby z tymi Chińczykami się jak najlepiej porozumieć. Też często uczą się po prostu dlatego, że chcą być uprzejmi, chcą ten kontakt lepszy utrzymać. I będą te miejsca pracy. Natomiast to nie jest też tak, że praca z chińskim, jak się zna chiński, to nie wiem, wszyscy do Ciebie wypisują i masz pracę leżącą przed Tobą na stole ze świetną wypłatą dzień po wyjściu z ukończenia studiów, tak? To nie jest też tak. Jest to trochę taki mit, wydaje mi się. Więc może dzisiejszy film nie jest jakimś takim <laughs> super zachęcającym do sinologii. Wciąż uważam, że warto się jest uczyć chińskiego, jest to naprawdę niesamowite i satysfakcjonujące doświadczenie, ale no, sinologia to jest trudny kierunek i może nie do końca po prostu też gwarantujący na 100%, że akurat z chińskim dostaniesz pracę, bo w znalezieniu pracy nie tylko umiejętności językowe właśnie są ważne, ale też jakaś Twoja przebojowość, tak, umiejętność sprzedania samego siebie, inne umiejętności, które posiadasz, znajomość różnych tematów, umiejętności miękkie. Ja osobiście nigdy nie miałam problemów ze znalezieniem pracy po studiach. Pracowałam też w Huawei'u, w Szanghaju, pracowałam jako tłumacz na różnych targach, dla różnych firm, organizowałam jakieś konferencje międzynarodowe dla też tutaj firm w Polsce, ale po prostu też dlatego, że mam te umiejętności miękkie i gdzieś tam dobrze sobie radziłam na rozmowach o pracę, a aż w końcu założyłam firmę i sama jestem swoim szefem. Natomiast no nie chcę też tutaj mydlić oczu i powiedzieć, że sinologia to jest właśnie taki kierunek, że od razu ta praca będzie bez problemu i nic się nie trzeba będzie napracować, ale kto wie, może się to zmieni, może właśnie osoby z chińskim będą tak poszukiwane, że już na studiach <clears throat> znajdziesz bardzo fajną, <clears throat> przepraszam, znajdziesz bardzo fajną ofertę pracy, która Cię będzie satysfakcjonować. Podsumowując, Sinologia. Jest to kierunek naprawdę otwierający oczy, bardzo rozwijający, ale też, jak każda filologia, trudny, wymagający i może być dla każdego, bo tak jak mówię, jeśli chcesz się nauczyć czegoś ciekawego, to jest to fajna opcja, ale też warto właśnie pamiętać o tym, że nie będzie się może na sinologii miało takiego stricte życia studenckiego, jak miałoby się na mniej wymagających kierunkach, jednak trzeba się uczyć systematycznie, jak każdego języka. Daj znać, czy zgadzasz się z tym, co powiedziałam w tym filmie, czy zastanawiasz się nad studiowaniem sinologii, a może studiowałeś sinologię i koniecznie podziel się swoją opinią na temat tego kierunku w komentarzu. Jeśli chcesz się uczyć chińskiego, bo ciekawi Cię ta kultura i ten język, ale nie chcesz iść na sinologię, to zachęcam Cię do dołączenia do mojego kursu Chiński Start, gdzie uczymy się w przyjemny i efektywny sposób od zera do HSK2. No i zapraszam Cię do pozostania w LangLang Fam. Subskrybuj mój kanał. Widzimy się w następnym filmie. Czekam na Twoją opinię w komentarzu. 谢谢，再见。